Konstrukcja dachu. Duża ilość dostępnych rodzajów dachu sprawia, że możesz dobrać zarówno materiał, jak i sposób wykonania czy kolor do swoich indywidualnych upodobań. Przede wszystkim jednak wybór konstrukcji dachu jest istotny pod kątem dopasowania do miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego. Sprawdź, jakie rozwiązanie sprawdzi się w Twoim przypadku. Dach ma ogromne znaczenie, jeśli chodzi o wygląd bryły budynku. To on nadaje jej proporcje oraz określony charakter. Rodzaje dachu różnie radzą sobie również w przypadku konkretnych warunków atmosferycznych. Niektóre typy dachów lepiej sprawdzą się na terenach górskich, gdzie często pada śnieg. Inne nadadzą się do wykorzystania w obszarach wietrznych. Podczas wyboru kształtu dachu weź pod uwagę wszystkie te aspekty. Na początku sprawdź, jakie w ogóle możliwości dopuszcza miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego. Znajdziesz w nim wytyczne w zakresie m.in. kształtu dachu, jego wysokości czy wykorzystanych materiałów. Narzucony może być nawet kolor dachówki. Równie ważne są także wspomniane już warunki atmosferyczne. Jeśli nie jesteś pewien, czy lżejsza konstrukcja wytrzyma na przykład ciężkie zimy występujące w Twojej okolicy, zdecyduj się na trwałe pokrycie. Dach dwuspadowy jest jednym z najpopularniejszych w Polsce. Nadaje się idealnie do domów o prostym, prostokątnym obrysie. Jego wykończenie nie jest wymagające i nie potrzebuje prac dekarskich. Na poziomie poddasza dach zwieńcza się trójkątnymi ścianami szczytowymi. Wykonanie takiego projektu nie jest kosztowne, a daje dodatkową przestrzeń u góry. Większa ilość spadów sprawia, że projekt dachu staje się zdecydowanie bardziej skomplikowany. Z drugiej jednak strony efekt może okazać się efektowny. W przypadku dachów czterospadowych buduje się wersje kopertowe i namiotowe. Pierwsze składają się z dwóch trapezów i dwóch trójkątów. Drugie przypominają namiot i są tworzone z czterech trójkątów. Dachy czterospadowe również uważane są za dość proste i mogą być pokrywane szerokim spektrum materiałów. Dachy wielospadowe są najbardziej skomplikowane. Składają się z połączenia kilku elementów o różnych kształtach. Mogą być również wielopoziomowe. Są wykorzystane w przypadku złożonych projektów domów, w których dochodzi do przenikania się kilku brył. Dach wielospadowy ma po prostu wiele krawędzi. Utrudnione jest więc jego pokrycie. Zużyjesz też więcej materiałów. Każdy z rodzajów dachów kilkuspadowych, mimo kosztów budowy, dobrze sprawdzi się w przypadku dużych projektów o skomplikowanych kształtach. Prosta realizacja nie wymaga stosowania takich rozwiązań. Dach jednospadowy bądź dach płaski może być tak samo efektowny a o wiele tańszy w budowie. Pierwszy polega na oparciu połaci dachu na ścianie pulpitowej. Ta wystaje zazwyczaj ponad krawędź dachu. Najwyższe ściany nazywane są ścianami szczytowymi. Modernistyczny wygląd i brak strat materiału to tylko niektóre z jego zalet. Dachy płaskie są przez niektórych uważane za dachy nudne. Aktualnie jednak wracają do łask. To rozwiązanie pomiędzy stropem a dachem. Nie musisz wykorzystywać do jego budowy więzarów. Odpowiednie zaprojektowanie wylewki umożliwi z kolei odprowadzenie wody. Możesz również skorzystać z dedykowanych systemów odwadniania. Dachy płaskie wyróżniają budowle Europy Południowej, gdzie opady śniegu są rzadkością. Wyglądają nowocześnie i elegancko, a także są szybkie i tanie w budowie. Dachy różnią się od siebie również konstrukcją. Architekt doradzi, która technologia sprawdzi się najlepiej w przypadku Twojego projektu. Więźba krokwiowa jest stosowana w przypadku dachów o niewielkiej rozpiętości do około 6 metrów. Zapewnią wolną przestrzeń na poddaszu. Więźba płatwiowa będzie idealna, jeśli wybrałeś większy dach o niewielkim nachyleniu. Więźba płatwiowo-kleszczowa to z kolei rozwiązanie idealne w przypadku bardzo dużej rozpiętości dachu, nawet blisko 20 metrów. Pokrycie dachowe można wykonać w wersji ekonomicznej lub luksusowej. Najpopularniejsze rozwiązania w Polsce to dachówka cementowa, ceramiczna i blachodachówka. Wybierając blachówkę ceramiczną lub cementową, musisz pamiętać, że to jedno z najcięższych pokryć dachowych. Więźba dachowa będzie wymagała pełnego deskowania i odpowiedniej konstrukcji. Blachodachówka jest szczególnie chętnie wybierana w przypadku budynków mieszkalnych. Wszystko ze względu na lekkość, łatwość montażu i atrakcyjną cenę. Blachodachówkę łatwo jest utrzymać w dobrym stanie. Czyszczenie w większości przypadków nie jest konieczne, ponieważ brud nie osadza się znacznie. Niektórzy decydują się również na wykorzystanie gontu bitumicznego, płyt falistych bądź prostej papy. Pokrycia bitumiczne są niezwykle uniwersalne, mają ładny wygląd, a także są elastyczne. Nie wykazują znakomitych właściwości izolacyjnych, ale są za to szczególnie polecane w przypadku projektów dachu o dużym nachyleniu. Pokrycie z papy to najczęściej dolna warstwa dachu. Niektórzy inwestorzy, zwłaszcza w przypadku wyboru dachu płaskiego, decydują się jednak na poprzestanie tylko na niej. Papa ma jednak dość słabe parametry techniczne i jest trudna w montażu. Wyklucza się ją przy dachach o nachyleniu wyższym niż 20 stopni. Przezroczyste pokrycia dachu uzyskasz, wykorzystując tworzywa sztuczne. Wykończysz nimi taras, balkon oraz pomieszczenie gospodarcze, uzyskując świetny dostęp światła i zachowując widoczność więźby dachowej. Dachy z tworzyw sztucznych wykazują dobre właściwości, jeśli chodzi o wytrzymałość czy izolację termiczną. Wątpliwości inwestorów może budzić ich wygląd. Styl wykończenia z wykorzystaniem takiego materiału może się podobać bądź nie, jednak dla fanów oryginalnych rozwiązań podkreśli nowoczesny charakter budynku. Chcesz wpasować się w nowe trendy? Najmodniejsze na polskim rynku są ciemne kolory dachów. Kolor grafitowy i szary świetnie pasuje do różnych odcieni elewacji i jest niezwykle elegancki. Cały czas popularne jest również wybieranie pokrycia czarnego czy brązowego. Wśród projektantów króluje matowe wykończenie jako synonim klasy i elegancji. Zadbaj o to, aby kolor dachu łączył się ze stylem tynków, balustrad i rynien. Całość powinna być utrzymana w tym samym stylu. Koszt budowy dachu jest wysoki. To on odpowiada za zabezpieczenie domu przed warunkami atmosferycznymi. Jest również najbardziej narażony na uszkodzenia. Konstrukcja dachu składa się z wielu elementów. Jeśli dodać do tego wykończenie i koszt prac ekipy budowlanej, ostateczny wydatek na stworzenie wymarzonego dachu może okazać się znaczny. Jeśli nie masz określonej wizji projektu, a miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego pozostawia Ci wolną rękę w tym zakresie, postaw na dach płaski bądź prosty dwuspadowy. Oba są nie tylko łatwe w budowie, ale również efektowne, zwłaszcza jeżeli do dachu dopasujesz styl projektu. W przypadku pokrycia dachowego najtańsza będzie prawdopodobnie blachodachówka. Możesz skorzystać z blachodachówki modułowej w arkuszach. To nie tylko tani materiał w zakupie, ale również w montażu. Nie dość, że łatwo go ułożyć, to jeszcze podczas prac nie traci się zbyt wiele materiału. Świetnym rozwiązaniem wracającym do łask są panele dachowe stylizowane na metodę krycia dachu płaską blachą, tak zwaną na rąbek. Doskonale sprawdzi się na jednorodzinnej inwestycji i doda jej nowoczesnego wyglądu. Najwięcej wydasz, jeśli zdecydujesz się na zakup dachówki ceramicznej. Przed podjęciem ostatecznej decyzji w zakresie wyboru idealnych rozwiązań do budowy i wykończenia dachu skonsultuj się nie tylko z architektem, ale również z doświadczonym dekarzem. Ustal, jaki budżet możesz przeznaczyć na realizację. Dostosuj do niego materiał. Nie kieruj się jedynie wyglądem. Pamiętaj, że dach powinien być przede wszystkim trwały. Jeśli korzystasz z usług jednej ekipy budowlanej, zweryfikuj, czy specjaliści mają doświadczenie w montażu dachu z nowoczesnych materiałów. Uwzględnij również czas, jaki potrzebny jest na zamówienie i dostarczenie elementów. Być może okaże się, że wybór oryginalnych rozwiązań będzie nie tylko kosztowny, ale również wydłuży znacznie czas realizacji inwestycji. W tym materiale to już wszystko. Jeżeli Ci się podobało, to zostaw nam suba. Zachęcam Cię również, żebyś kliknął w dzwoneczek, tak aby żaden nowy materiał nie umknął Twojej uwadze. W tym materiale to już wszystko, a my widzimy się w następnym odcinku.